Pniewo. Jaki piękny krzyż z 1888 roku. No, bardzo lubię tego typu obiekty. Tu jeszcze na tle tej drewnianej chaty. Pięknie. Pięknie. Tutaj drzewo stare chyba no, okazałe. W każdym razie wysokie. Obwód pnia spory, aczkolwiek może jest to jakiś gatunek szybko rosnący. Nie wiem, co to jest za drzewo. Dobrze. Uciekamy stąd. Dostałem wczoraj informację, że powinienem krótsze TikToki kręcić, bo to jest krótka forma przekazu. Dlatego tak minutka i to tyle nagrywania.